Każdy z nas zrobił dzisiaj to, co do niego należało. Przede wszystkim dał z siebie wszystko. No, bohaterem dnia Piotrek Żyła, który oddał dwa niesamowite skoki i był takim motorem napędowym drużyny, ale każdy z nas po prostu również zasługuje na słowa uznania, nie tylko zawodnicy, ale cały sztab szkoleniowy, który wykonuje ogromną pracę, no i kibice, którzy nas tak dzisiaj pięknie wspierali. To jest naprawdę wspaniały moment dla każdego zawodnika stać na podium i patrzeć, jak ci kibice cieszą się razem z nami. Pierwszy był bardzo spóźniony, wciąż szukałem takiego dobrego tempa odbicia na progu i tak naprawdę udało mi się to zrealizować dopiero w skoku ostatnim. Ale to dobry też dzień. To był dzień, który poświęciłem na pracę, na to, żeby też cieszyć się po prostu skokami i dzisiaj branie udziału w takim spektaklu to jest naprawdę czysta przyjemność. Jest kilku zawodników, którzy mają naprawdę duży potencjał, duże możliwości na tą chwilę. A wygra jak zawsze najlepszy.